Rosjanie chcą takie, a nie inne zająć miejsce i tylko powtórzę przestrogę. Rosjanie zawsze zajmują to miejsce na trupie sprawczości państwa polskiego. W ten czy inny sposób ograniczają możliwość naszego rozwoju i chcąc mieć wpływ na, na to, jak my się rządzimy nad Wisłą. Po prostu. I to też dotknie nas. I jeżeli ktokolwiek w Polsce, jak na przykład ludzie z ultraprawicy uważają, ale nie tylko ci, którzy chcą dalej pić kawę, że rozejm na Ukrainie czy pokój na Ukrainie nas nie dotyka, bo my jesteśmy w świecie wspaniałych ludzi Zachodu za Bugiem, to są w grubym błędzie. Dlatego, że rozstrzygnięcia tego zmienią architekturę bezpieczeństwa, w tym naszą, nawet bez jednego strzału. I zmienią naszą przyszłość.
Szczepan Ruman.
No, myślę, że w dwudziestym pierwszym roku Putin jasno określił, jakie są oczekiwania Rosji od tego nowego systemu, od tej nowej architektury, która ma się wyłonić. I one faktycznie nas obejmują, to znaczy my mamy być tą strefą buforową pod wpływem Rosji. Jakby całkowicie się zgadzam, że jeżeli Rosja osiągnie swoje cele, no to będzie po trupie jakby naszego państwa. Ale nie widzę tak naprawdę u nas, to znaczy podpisywanie wielkich kontraktów zbrojeniowych nie jest tym, co nas zabezpieczy. Tu się całkowicie zgadzam. Ja nie widzę, żeby Polska się szykowała do tego, co, co się zaczyna dziać i co nadchodzi. Raczej trwamy w, w takiej drzemce strategicznej. Mam tutaj ten kubek z Chin, on jest z Starbucksa, ale pewnie był wyprodukowany w Chinach, ale, ale myślę, że marżę z jego sprzedaży wzięli, mimo że jest kupiony w Chinach i wyprodukowany w Chinach, to marżę myślę, że wzięli Amerykanie. I na pewno Chińczycy chcą to zmienić, to znaczy chcą, żeby, żeby ta marża trafiała do Chin.
Tak jest. Bunt, bunt, tak. Tak jest, tak jest. To jest bunt, spór, spór między kapitalizmem finansowym i hegemonem przepływów finansowych świata, który zbudował instytucje, i, i hegemonem produkcji realnej.